Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. W drugiej linijce opisu macie konkurs na kosę, wbijajcie, wystarczy doładować przynajmniej dwa i pół dolara na Hellcase z tym oto kodem, no i obejrzeć wideo. Powodzenia! Siemano, z tej strony Wowka, widzowie, zapinajcie pasy, bo dzisiaj będzie, słuchajcie, moc. Bitwy trzyosobowe, dziewięćset pięćdziesiąt trzy dolary. Nie mam totalnie pojęcia, co tutaj może się wydarzyć. Ryzyko jest duże, słuchajcie, jest duże, no ale nagroda też może być naprawdę owocna. Po wejściu na stronę, kod promocyjny tutaj, słuchajcie, wpisujecie sobie kod WOWKETY, dodaje wam on dziesięć procent do doładowania, siedemdziesiąt centów na start. Potem naciskacie sobie uzupełnij i możecie wybrać sobie Ozena, czyli później macie też płatność kartą, macie wallet karta, przelewy dwadzieścia cztery, gdzie jest Blik, krypto, płatność skinami, Sofortem, Neosarfem, no i macie premkę, więc jest naprawdę dużo możliwości. I tak, zaczynamy ten odcinek. Interesują nas, słuchajcie, bitwy trzyosobowe. Trzyosobowe, drogie bitwy. Znaczy drogie. No, no drogie, no drogie, nie oszukujmy się, drogie. Będą różne, ale przeważnie <laughs> będą drogie. Nie czekamy, dobra, nie czekamy. pięć tysięcy czterysta osób na stronie. Skrzyneczki, tak słuchajcie, od dziesięciu dolków. Od dziesięciu dolków nas interesują w górę. Pago. Witamy, trzy skrzyneczki bardzo chętnie e, otworzę. Tutaj mamy jeszcze, spróbujmy tej Wintergreen. E, może będzie coś ciekawego. Tutaj też damy te trzy skrzyneczki. Mm, skrzyneczkę topa, to topową. E, oczywiście też wleci. No i dobra, dodajmy jeszcze coś, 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 mm, C S dwa. O dobra, e, skrzyneczka, którą na samym początku bardzo, bardzo fajnie nam rzucała. Jest, słuchajcie, piętnaście skrzynek, dwieście sześćdziesiąt dwa dolary. Zaznaczamy trzy osoby mm, i odpalamy tą bitwę. Niech się dzieje to, co ma się dziać. Ja się już troszeczkę boję. Czekajcie, ja tak troszeczkę, mm, o tak, o tak, o, dobra, ładnie. Będziecie mm, bardziej widzieć dropy mm, u przeciwników. E, nie wiem, czy czekać, kurczę, bo bitwa jest naprawdę dosyć droga, więc u przeciwnika może być ciężko mm, o tych godzinach, mimo tyle osób, bo jest dopiero jedenasta godzina, więc tak największy ruch na stronie zaczyna się chyba zazwyczaj w godzinach wieczornych, tak mi się wydaje. No i dobra, pierwsze skineki wypadają. sto siedemdziesiąt dziewięć dolarów u przeciwnika, co on zrobił? Co pozamiatał, ja pierdzielę, jak to się zaczęło, szkoda, że nie dla mnie. Żeby to się zaczęło tak dla mnie, to może byśmy mieli już jeden z najlepszych odcinków, ale ja i tak się nie poddam, słuchajcie, zaczekamy do końca, zaczekamy do końca. Patrzymy na kolejne skiny, jakie tutaj wypadają, niestety na razie takich szałowych nie widać. E, tutaj w, Ojaj, no i siedemdziesiąt jeden, dobra. Tutaj chyba ta bitwa ma być duże szanse, może być już zamieciona przez Toda. Co nadrobił? dwieście siedemdziesiąt cztery dolary, to jest ponad wartość bitwy, a to jest początek dopiero, znaczy połowa, dobra, połowa. Orion jeszcze field tested, dobra. Rozwala konkretnie niestety. Rozwala konkretnie, nie wiem co muszę trafić, żeby to wygrać. Na pewno da się, na pewno da się coś trafić. Jeszcze, żeby to wygrać, dobra. Wlatuje, słuchajcie, wlatuje. Mamy jeszcze, słuchajcie, na końcu topowe skrzyneczki. dwieście trzydzieści? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Proszę, proszę, proszę. Mam szansę, mam szansę. Frontside Misty. Ej, jaj, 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 topowe skrzynki, proszę, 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 topowe skrzynki, proszę. Czekajcie, piętnaście, trzynaście. Nie, no to nie jest taka wielka ró- Kurde, decimator, nie. Dobra, proszę, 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 nie. Nie, nie siadło. Field tested, Uspik, dwieście trzydzieści dolarów. Pierwsza bitwa, osiemset osiemdziesiąt dolarów do wygrania było. Ja pierdzielę, co tu się stało? Trzeba było czekać do końca. Serio. Trzeba czekać do końca, bo... Bo ten, e, bo wszystko potrafi być tak dynamiczne. Ja pierdzielę, skin za dwieście trzydzieści. On troszeczkę gorzej, troszeczkę gorzej by trafił i w tym momencie byśmy się cieszyli z tego odcinka naprawdę mega, mega mocno. Nie, dobra, dajmy szansę teraz może troszeczkę innym skrzyneczkom. Mm, niech będą sobie te trzy skrzyneczki, te trzy damy sobie. Mm, chciałbym Hardeneda też spróbować oczywiście. Eee, co tutaj damy sobie jeszcze? Kurde. Skrzynka z broniami, niech będzie. Może damy sobie dwie. Tutaj te topowe chętnie bym przetestował, znaczy przetestował, chętnie dodam po prostu sobie. Dodajmy sobie te skrzyneczki, mamy trzynaście. Mm, I dodajmy sobie statraczki, statraczki dwie. Dobra, będzie dwieście pięćdziesiąt siedem dolarów. E, trzy osoby. Dobra, tworzymy bitwę, tym razem troszeczkę inna od poprzedniej. No i dobra, lecimy z tym odcinek, kurczę. Może być gruby, słuchajcie. Już się zaczęło naprawdę przepotężnie. Żeby tamta bitwa była wygrana, to by było cudownie. Niestety nie, muszę walczyć dalej, słuchajcie. Muszę walczyć dalej. No ale ja wiem, że tutaj warto. Bo kurczę, takie, taką wygraną zgarnąć jak w poprzedniej bitwie, no to jest coś pięknego. Więc próbujemy, słuchajcie. Mam kolejną szansę, kolejna próba, kolejna szansa, żeby tym razem to ja tutaj stanął na tronie tej bitwy. Mm, tutaj wpadają, zobaczcie, takie same skiny, tylko mój delikatnie lepszy.
Mm, Przez co utrzymuje tak minimalną przewagę, że to nic nie znaczy. Totalnie nic nie znaczy. Znowu takie same skiny. No dobra, no. E, takie same, ale tym razem ostatni ten gościu ma troszeczkę lepszy. Dobra, teraz chyba ja wyjdę na prowadzenie, tak mi się wydaje, tak jest. pięćdziesiąt pięć dolarów w moich rękach. Mm, Te prowadzenie jest naprawdę minimalne, więc nic totalnie nie znaczy. Szczególnie te w tym momencie, kiedy przeciwnik teraz trafia. Dobra, zobaczmy, jakie to są naklejki. Nie mam pojęcia, jakie są. E, moje jest najlepsza. trzynaście dolarów, okej. Więc coś tam do przodu idę. Tutaj mamy tą z miśkiem dwadzieścia. O kurczę, no tutaj trafię dwadzieścia sześć, więc jeszcze lepiej. Ej, te naklejki solidnie sypnęły, naprawdę. Mm, jak to wygląda? No niby tam ta, prawie dziesięć dolarów, prawie dziesięć dolarów mam przewagi. Dobra, fajny digelek, trzydzieści sześć dolarów padał, przeciwnika czterdzieści dwa, mm, trzy dolary różnicy tylko i w tym momencie chyba mnie przegania. Nie, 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 dobra, nie przegania mnie. I różnice są minimalne. Dobra, mamy uspika, słuchajcie, statraczek Factory New piętnaście dola. Ten, tutaj wszyscy, słuchajcie, tutaj wszyscy do samego końca będziemy czekać, bo zobaczcie, to nie są aż tak ogromne różnice jak w poprzedniej bitwie. Dobra, czekajcie, dwanaście, trzy, siedemdziesiąt, co się dzieje? Dobra, jest grubo, pięć dolarów, pięć dolarów różnicy, pięć, pięć, pięć! Tak, tak, wygrałem, dobra, wygrałem tą bitwę, to udało się, dobra, to udało się wygrać, więc coś już mamy, drodzy widzowie, coś już mamy. Dobra, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Bitwy trójkowe to naprawdę są emocje zdecydowanie wyższe niż w przypadku bitw na jeden na jeden. Wiadomo, tam walczymy z jedną osobą, tutaj jest dużo, dużo trudniej. Dobra, może coś trudniejszego pójść, znaczy trudniejszego. Mocniejsze byśmy poszli. Dobra, mamy już troszeczkę zwrócone, mamy już trochę zwrócone, więc troszeczkę można odetchnąć, ale nadal to jest jeszcze czterysta trzydzieści trzy dolary przed nami. No i nie wiem, czy słuchajcie, to z all-inować, słuchajcie, all-in, stawienie wszystkiego na jedną kartę. To by było naprawdę potężne, ale też wygrać to, to też nie będzie łatwe. Wiadomo, jak jest w przypadku tych czwórek, już to wszystko wiemy, więc wybieramy, słuchajcie, tutaj skrzynię z okolic przedziału cenowego właśnie tego. Dodatkowo dodamy sobie mm, onyksję? Niech będzie, słuchajcie, onyksję sobie dodamy. Cztery sztuki. Dobra, i pójdziemy teraz, pododajemy te skrzyneczki. <laughs> Ja pierdzielę, czterysta osiemnaście. Dodatkowo jeszcze jedna onyksja. No i... Ajajaj, przekroczyliśmy budżet, przepraszam bardzo. Dobra, dajemy sobie tutaj tą z naklejeczką i powinno się zgadzać. Oczywiście, że się zgadza. piętnaście skrzynek. Bitwa czterysta trzydzieści trzy dolary. Ja pierdzielę, na trzy osoby. Chore. To jest chore po prostu, co się dzieje. Ja klikam stwórz.
Nawet zaczekam, słuchajcie, nawet zaczekam to minutę, dwie, może się ktoś znajdzie akurat chętny. Dobra, w tych godzinach nie ma chętnych, żeby stoczyć z nami tak potężną bitwę. Zaczynamy, widzowie. Zaczynamy, widzowie. To może być naprawdę historyczna bitwa na moim kanale, ponieważ ona decyduje dosyć mocno o budżetach naszych w odcinkach i ogólnie moich pieniędzy, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze, że będzie dobrze. Na razie dosyć spokojnie się to zaczęło, w przeciwieństwie do bitw poprzednich. Zobaczymy, jak będzie dalej. czterdzieści dziewięć dolarów, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć. E, dobra, coś tam ode mnie odchodzą, ale to też nie jest jakieś tam, wiecie, tak bardzo dużo. Spokojnie, może sobie jakoś poradzimy. Dobra. Mm, słabe skiny wpadają. Teraz ten Westik, dwadzieścia siedem, kurczę, ja mam czterdzieści. No, robią przewagę, robią przewagę niestety. Na razie mnie niepokoi za dużo ta przewaga, bo wiem, że jeszcze dużo skrzyneczek, znaczy połowa dopiero jest przed nami. Oj, dobra, nie ma StatTraka. Co, znaczy on ma StatTraka, dobra, kurczę, ciężko się skupić na wszystkich jednocześnie. Dobra, Atomic Alloy czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, nie, on ma pięćdziesiąt, zobaczcie, no. Czemu oni w tym momencie, kiedy ja trafiają też takie bardzo dobre skiny? dziewięćdziesiąt dwa dolary, no nie, to jest już sytuacja ciężka. dziewięćdziesiąt dwa dolary, ile to jest przewagi? dwieście sześćdziesiąt, sto dolarów przewagi ponad u przeciwnika. Walczymy do końca, walczymy do końca, moi drodzy. Możemy zaskoczyć, tak jak w tamtej bitwie tym uspikiem za dwieście czterdzieści, który nad nas nie uratował, ale on też może wypaść. No i dobra, powie, że to jest jakiś... Oj, nie jest niestety. Dobra, dwie ostatnie skrzynie, w których mamy szansę na Wildfire dla przeciwnika, proszę bardzo, czemu nie? Dobra, ostatnia szansa, słuchajcie, ostatnia szansa. I w tej ostatniej szansie dropie nam, słuchajcie, Anubis za dziesięć dolarów. No i co? Nie udało się, totalnie nie, słuchajcie, totalnie nie. Jedna bitwa została wygrana. Mocna bitwa, słuchajcie. Pierwsza bitwa też mega mocna, tam też tak niewiele zabrakło. W tej bitwie dużo więcej zabrakło, w tej bitwie dużo więcej zabrakło, bo on tutaj dropnął trzysta dwadzieścia trzy, a dwieście dwanaście. Więc różnica jest naprawdę dosyć duża, no niby zasłużona wygrana, ale w tej bitwie pierwszej, jeśli ją pierwszą byśmy zgarnęli, w tym momencie byśmy mieli naprawdę gigantyczny profit, który powinien należeć do nas. Przez tego uspa, przez tego fartownego uspa, ten sam uspik będzie nam naprawdę dużo pomógł, no ale niestety przyfarcił więcej niż my. Odcinek myślę, że naprawdę bardzo, bardzo mocny, niestety na moją niekorzyść udało się to jedną bitwę. Tam pięćset coś dolarów zgarnęliśmy, zaraz sobie zerknę w ogóle ile mamy. pięćset czterdzieści trzy, no właśnie. Więc będziemy musieli w kolejnym odcinku coś wymyślić, żeby zarobić więcej, słuchajcie, żeby zarobić więcej niż mamy.
Pamiętajcie, że evencik ciągle trwa, więc możecie sobie dołączać tutaj do evenciku. Za doładowania możecie sobie tutaj zgarniać punkciki eventowe, za otwieranie skrzynek eventowych macie punkciki. Możecie tutaj dołączać sobie do koła, gdzie są losowany skin. Macie skarbiec tokenów, do którego możecie wpłacać tokeny, no i zajmować sobie miejsce w rankingu Faceit. Otwieracie skrzyneczkę taką, wspieracie po prostu pulę nagród i możecie tutaj brać udział w turniejach, więc fajna sprawa. Macie generator skinów, ja sobie wrzucę dwieście tokenów, <laughs> może akurat coś mocnego mi jeszcze wpadnie dzisiaj. No i mamy do bonusowo trzy siedemdziesiąt pięć, jest też sklep wydarzenia, gdzie możecie, słuchajcie, kupować sobie
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jakiej firmy macie telefon i obok napiszcie waszą ulubioną liczbę. I nie piszcie nic więcej, żeby nie pomagać tym, co nie oglądają do końca.
balans za punkty, skiny, skrzynki, więc jest naprawdę wiele możliwości. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.